Niedawno byłam w gabinecie mojego dentysty w Mokotowie. Tak, tej dzielnicy Warszawy, gdzie nawet psy noszą obroże z włoskiej skóry, kiedy usłyszałam fascynującą rozmowę. Dwie kobiety w poczekalni komentowały znaną multimilionerkę, która sprzedała całą swoją kolekcję biżuterii Cartier, aby przeprowadzić się do domu z tylko dwoma sypialniami. Oszalała, mruknęła jedna. Albo odkryła coś, czego my jeszcze nie wiemy, odpowiedziała druga. Ta druga kobieta miała więcej racji, niż sobie wyobrażała, ponieważ dzieje się coś w najbardziej wyszukanych kręgach społeczeństwa, co przeczy wszystkiemu, czego nauczyliśmy się o statusie i bogactwie. Coś, czego moja babcia Akiko nauczyła mnie, gdy miałam 12 lat, ale co naprawdę zrozumiałam dopiero, gdy straciłam wszystko podczas kryzysu z 2008 roku. Ta druga kobieta wyczuwała coś głębszego, niż sama to sobie uświadamiała. Trwa cicha rewolucja wśród najbogatszych ludzi w Polsce, która idzie wbrew wszystkiemu, czego nas uczono o sukcesie i obfitości. Jeśli myślisz, że zostawianie komentarza i subskrybowanie kanału Minimalistyczny Urok to rzecz dla ludzi zdezorganizowanych, pozwól, że opowiem Ci, jak najbogatsi ludzie na świecie robią dokładnie odwrotnie od tego, co sobie wyobrażasz. Włącz dzwoneczek, bo dziś ujawnimy, dlaczego milionerzy wymieniają pałace na maleńkie mieszkania i nie są to powody ekonomiczne. Pierwszy temat. Metoda pięciu zmysłów. Zanim zagłębimy się głębiej, pozwól, że podzielę się techniką, którą opracowałam, zwaną metodą pięciu zmysłów, do podejmowania decyzji zakupowych. Przed nabyciem czegokolwiek pytam siebie, po pierwsze, wzrok. Czy ten przedmiot przyczynia się do wizualnej harmonii mojej przestrzeni? Po drugie, dotyk. Czy faktura i jakość przynoszą mi prawdziwą przyjemność sensoryczną? Po trzecie, węch. Czy ten przedmiot nosi historię naturalnych materiałów, niesyntetycznych? Po czwarte, słuch. Czy proces używania tego przedmiotu przynosi mi spokój czy niepokój? Po piąte, smak. W przypadku naczyń, czy wzmacniają, czy umniejszają smak doświadczenia. Jeśli przedmiot nie budzi pozytywnie co najmniej 4 z 5 zmysłów, nie wchodzi do mojego domu. To chroni mnie przed nieświadomą konsumpcją i zapewnia, że wszystko wokół mnie przyczynia się do mojego poczucia dobrostanu. Drugi temat – rewolucja pozbawionych. Oto fakt, który powinien nas skłonić do refleksji. Według badania Credit Suisse nierówności w Polsce rosną. W 2020 roku podczas pandemii bogaci nie stracili pieniędzy. Wręcz przeciwnie, koncentracja dochodów się nasiliła. Ale naprawdę inteligentni nie wystawiają tego bogactwa na pokaz. Robią odwrotnie. Monako, kraj z mniej niż 40 tysiącami mieszkańców, prowadzi światowy wzrost milionerów, wzrost o 124% w ostatniej dekadzie.
Dlaczego? Niskie podatki, dyskretny luksus, jakość życia. Tymczasem kraje, które tracą najwięcej milionerów, to te, gdzie ostentacja stała się społecznym obowiązkiem. Ruch nie polega na rezygnacji z pieniędzy. Chodzi o zmianę naszej relacji z nimi. Najmądrzejsi milionerzy zrozumieli coś fundamentalnego. Bogactwo to nie to, co masz, ale to, czego nie potrzebujesz, aby być szczęśliwym. Trzeci temat. Filozofia naprawdę bogatych. Czy znasz Eduardo Saverina? Współzałożyciel Facebooka, najbogatszy Brazylijczyk na świecie według Forbesa, z majątkiem 34,5 miliarda dolarów. Wiesz, gdzie mieszka? W Singapurze. Nie w ostentacyjnym pałacu, ale w dyskretnym mieszkaniu. Nie z powodów ekonomicznych, ten człowiek mógłby kupić całe kraje, ale z powodu filozofii życia. Czy zauważyłaś, jak jesteśmy obsesyjnie nastawieni na posiadanie więcej? Jest coś niemal patologicznego w naszej relacji z przedmiotami. Kupujemy rzeczy, których nie potrzebujemy, za pieniądze, których nie mamy, żeby zaimponować ludziom, których nawet nie lubimy. Jednak podczas gdy gonimy za następnym samochodem, większym domem, droższymi ubraniami, cicha rewolucja dzieje się na najwyższych poziomach społeczeństwa. Naprawdę bogaci, nie mówię o nowych bogaczach, którzy pokazują torebki Hermes na Instagramie, ale ci z pokoleniami majątku robią coś całkowicie nieoczekiwanego. Wybierają mniej. I nie dlatego, że stali się biedni, ale dlatego, że odkryli coś, czego my Polacy, obsesyjnie nastawieni na obfitość, wciąż musimy się nauczyć. Prawdziwy luksus nie hałasuje. Czwarty temat. Fenomen cichego luksusu. Pamiętasz serial Succession? Ci miliarderzy nie nosili wydrukowanych logo ani złotych łańcuchów na szyi. Nosili części za 15 tysięcy euro, które wyglądały, jakby kosztowały 500 euro. To nie jest przypadek, to strategia. Cichy luksus, dyskretny luksus lub spokojny luksus. Nowy trend milionerów polega na kupowaniu absurdalnie drogich przedmiotów, ale tak subtelnych, że tylko ludzie z tej samej klasy rozpoznają, że są drogie. Ale oto, co naprawdę przyciąga moją uwagę. Ten trend nie zaczął się w modzie. Ma głębokie korzenie w japońskiej filozofii, której moja babcia nauczyła mnie, gdy miałam 12 lat. Prawdziwy luksus, mówiła, jest niewidoczny dla oczu niewtajemniczonych, ale niezaprzeczalny dla tych, którzy rozumieją. Podczas moich lat w Japonii, między 1987 a 1992 rokiem, nauczyłam się, że wabi-sabi odnosi się do krajobrazów, przedmiotów, a nawet istot ludzkich. Ideę można rozumieć jako docenienie piękna przeznaczonego do zniknięcia. To było dokładnie to, co odkrywali milionerzy. Piękno istotnego, przemijającego, tego, co ma duszę zamiast ceny.
Piąty temat. Ceremonia pozbywania się. Każdego piątku realizuję mój rytualny finansowy, kakeibo, japońską metodę budżetu domowego, której nauczyłam się od babci. Siadam przy moim stole z drewna orzechowego. Nalewam herbatę bancha do ceramicznej miseczki raku, tej z bliznami czasu, o której wspomniałam wcześniej, i analizuję nie tylko liczby, ale intencję stojącą za każdym wydatkiem. To nie jest bycie skąpym, to jest bycie świadomym. To jest rozumienie, że każdy zakup to głos na typ życia, jakie chcemy prowadzić. Kiedy decyduję się coś kupić, musi to przejść przez system oczekiwania 30 dni. Potem przez 3 pytania, czy tego potrzebuję, czy to poprawi moje życie, czy mam miejsce fizyczne i mentalne na to. W zeszły piątek przejrzałam moją listę oczekiwania. Była tam torebka za 15 tysięcy euro, której chciałam od 2 miesięcy. Po upływie 30 dni zdałam sobie sprawę, że nawet nie pamiętam, dlaczego jej pragnęłam. Uczucie nie było pozbawienia, ale wolności. Wolności od bycia niewolnicą własnych pragnień. To przypomniało mi klientkę, którą otrzymałam w zeszłym miesiącu. Prawniczka korporacyjna, majątek ośmiocyfrowy, ale żyła w ciągłym niepokoju finansowym. Naomi, powiedziała mi, mam 3 garderoby i nie wiem, co założyć. Mam 5 samochodów i używam Ubera. Mam piwniczkę z winem z butelkami za 20 tysięcy euro i piję wodę. Zastosowałyśmy razem zasady japońskiego minimalizmu. W 3 miesiące podarowała 80% tego, co posiadała. Rezultat? W końcu mogę oddychać, powiedziała mi. I moje konto bankowe też mi dziękuje. Szósty temat. Rytuał prawdziwego bogactwa. Japońska ceremonia herbaty opiera się na 4 zasadach, których nauczyła mnie babcia. Wa, harmonia, kei, szacunek, sei, czystość i yaku, spokój. Dziś zdaję sobie sprawę, że to są dokładnie te same zasady, które najmądrzejsi milionerzy stosują w życiu. Kiedy wróciłam z Japonii w 1992 roku, przywiozłam tylko 2 walizki. Nie z powodu ograniczenia, ale z wyboru. Każdy przedmiot przeszedł przez mój własny rytuał 5 przedmiotów. Użyteczność, piękno, historia osobista, jakość i intencja. Jeśli coś nie spełniało co najmniej 3 z tych kryteriów, zostawało w tyle. Dziś, dekady później, wciąż utrzymuję ten rytuał. Mój stół z drewna orzechowego, kupiony w 2010 roku, ma ślady i rysy. Dla wielu ludzi musi być wymieniony. Dla mnie każdy ślad opowiada historię. Kiedy mój syn Kenji wylał na niego tusz chiński w wieku 8 lat, próbując robić kaligrafię, mogłam być wściekła.
Zamiast tego pomyślałam o japońskiej sztuce kintsugi, gdzie pęknięcia są wypełniane złotem, czyniąc przedmiot piękniejszym niż wcześniej. Ten stół to nie tylko mebel, to dokument życia przeżytego z intencją. Siódmy temat. Cisza jako symbol statusu. To, co mnie fascynuje w fenomenie cichego luksusu, to jak całkowicie odwraca nasze pojęcie władzy. W Polsce wciąż żyjemy z tą potrzebą ciągłego udowadniania, że dotarliśmy. Publikujemy nowy samochód, drogą torebkę, międzynarodową podróż. Ale ci, którzy naprawdę dotarli, nie muszą niczego nikomu udowadniać. Pamiętaj serial Succession? Ci miliarderzy nosili ubrania za 15 tysięcy euro, które wyglądały, jakby kosztowały 500 euro. To nie przypadek, to strategia. Cichy luksus polega na kupowaniu absurdalnie drogich przedmiotów, ale tak subtelnych, że tylko ludzie z tej samej klasy rozpoznają, że są drogie. Jednak oto, co naprawdę ma znaczenie. Ten trend nie zaczął się w modzie. Ma głębokie korzenie w japońskiej filozofii, którą poznałam przez babcię. Podczas moich lat w Japonii, między 1987 a 1992 rokiem, nauczyłam się, że prawdziwa władza nie hałasuje. Po prostu istnieje. Osobisty przykład. Używam tylko 5 par butów, każda z określonym celem. Mam 7 sztuk biżuterii w pudełku z drewna orzechowego. Każda z głębokim znaczeniem. 4 ręczniki kąpielowe z tureckiej bawełny. 2 do użytku osobistego, 2 dla gości. To nie jest pozbawienie, to świadoma kuracja. Kiedy odwiedzam targ każdy poniedziałek o 7:30 rano, noszę tkaninową torbę, którą dała mi babcia. Kupuję tylko to, co potrzebne na tydzień, podążając za japońską koncepcją harahachibu. Zatrzymywać się, gdy jestem zadowolona w 80%. Rezultat? Świeższe jedzenie, mniej marnotrawstwa, więcej smaku, więcej życia. Ósmy temat. Prawdziwa ceremonia herbaty bogactwa. Chado, droga herbaty, nie dotyczy napoju. Chodzi o pełną obecność, docenienie chwili, zdolność znalezienia luksusu w prostocie. W tradycyjnej ceremonii każdy gest jest celowy. Nie ma zmarnowanych ruchów, nie ma pośpiechu. Filozofia Ichigo Ichie, każde spotkanie jest wyjątkowe i cenne. Naucza, że ta chwila, teraz, nigdy się nie powtórzy. Kiedy stosujemy to do finansów, fundamentalnie zmieniamy naszą relację z pieniądzmi. Przestajemy wydawać automatycznie i zaczynamy inwestować z intencją.
Mój syn Kenji, który teraz studiuje inżynierię lądową na uniwersytecie, powiedział mi coś interesującego w zeszłym tygodniu. Mamo, moi przyjaciele wydają całe kieszonkowe na ubrania, które noszą raz. Ja kupuję jedną sztukę na kwartał, ale pasuje do wszystkiego, co mam. W wieku 21 lat już zrozumiał to, co wielu dorosłych odkrywa przez dekady. To nie jest posiadanie mniej pieniędzy. To jest potrzebowanie mniej, aby być szczęśliwym. To jest odkrywanie, że prawdziwe wyrafinowanie szepcze, nigdy nie krzyczy. Dziewiąty temat. Nowa arystokracja istotnego. Prawdziwa elita dziś nie jest definiowana przez to, co posiada, ale przez to, czego odmawia posiadania. Jest definiowana przez zdolność mówienia nie, przez umiejętność życia z elegancją bez ostentacji, przez odwagę wybierania jakości nad ilością. W 2024 roku liczba polskich milionerów może osiągnąć 481 tysięcy ludzi, według firmy doradczej Newmark. Jednak najmądrzejsi z nich nie kupują więcej rzeczy, kupują więcej wolności. Inwestują w doświadczenia, nie w przedmioty. W czas, nie w status. W spokój, nie w uznanie. Moja poranna rutyna jest tego przykładem. Budzę się bez pośpiechu, ćwiczę japońską kaligrafię przez 15 minut, to medytacja w ruchu, a potem nalewam herbatę do miseczki, która ma ponad 20 lat. Ta miseczka nie jest droga w sensie pieniężnym, ale jest bezcenna w sensie osobistym. To był prezent od babci, gdy skończyłam 20 lat. Podczas picia herbaty kontempluję suszone liście w małym ogrodzie zen, który uprawiam w moim warszawskim mieszkaniu. Nie potrzebuję ogromnego ogrodu, aby znaleźć piękno. Potrzebuję tylko obecności, zdolności widzenia niezwykłego w zwykłym. To jest wabi-sabi w działaniu, znajdowanie doskonałości w niedoskonałości, wieczności w przemijającym, obfitości w prostocie. Dziesiąty temat. Luksus czasu i ciszy. Prawdziwy luksus dziś to nie posiadanie wszystkiego. To posiadanie czasu. To budzenie się bez pośpiechu, picie herbaty z porcelany, podczas gdy obserwuję liście tańczące na wietrze. To posiadanie kalendarza z pustymi przestrzeniami, to co Japończycy nazywają ma, znacząca przestrzeń między rzeczami. Niedawno przyjaciółka, redaktorka mody powiedziała mi: masz luksus, jakiego najbardziej pragnę, czas na nic nie robienie. Miała rację. Podczas gdy ona biega między spotkaniami, zobowiązaniami i nieskończonymi terminami, mogę spędzić całe popołudnie ćwicząc japońską kaligrafię lub po prostu kontemplując deszcz przez okno. To nie stało się przypadkowo. Stało się przez wybór. Wybór doceniania mojego czasu bardziej niż zapełnionego kalendarza.
Wybór priorytetyzowania mojego wewnętrznego spokoju bardziej niż zewnętrznej produktywności. Wybór kultywowania ciszy w świecie, który nie przestaje krzyczeć. Podczas ceremonii herbaty, chado, każdy gest jest celowy, każdy ruch ma cel. Nie ma pośpiechu, nie ma niepokoju. Jest tylko obecna chwila i szacunek dla tego, co jest przeżywane. Stosuję tę samą filozofię do całego mojego dnia. 11. temat. Estetyka cichej obfitości. Mój dom jest żywym przykładem cichego luksusu. Używam tylko 6 szklanych pojemników z bambusowymi pokrywkami do przechowywania żywności. Mam spiżarnię z tylko 25 podstawowymi artykułami, starannie wybranymi ze względu na jakość i wszechstronność. Gotuję z niewielu naczyń, ale wszystkie wysokiej jakości. Żeliwne patelnie, które będą trwać pokolenia, japońskie noże, które są funkcjonalnymi dziełami sztuki. Zorganizowałam całą moją dokumentację w jednej szufladzie. Wszystko fizyczne, do czego muszę mieć natychmiastowy dostęp. Reszta została zdigitalizowana i zarchiwizowana. Nie z obsesji na punkcie organizacji, ale z szacunku dla mojego własnego czasu i energii mentalnej. Moja rutyna przeglądu garderoby następuje co 3 miesiące. Nie po to, żeby kupić więcej, ale żeby zagwarantować, że każda część wciąż mi służy. Nie tylko rozmiarem, ale celem. Jeśli coś nie było używane w odpowiednim sezonie, jest przekazywane. W ten sposób moja szafa pozostaje szczupła z tylko 33 częściami, które harmonijnie się ze sobą łączą. To może wydawać się restrykcyjne dla tych przyzwyczajonych do wizualnej obfitości, ale dla mnie jest wyzwalające. Kiedy rano otwieram garderobę, nie czuję niepokoju wyboru. Czuję wdzięczność za posiadanie tylko opcji, które sprawiają, że czuję się autentyczna i elegancka. Zastosowanie tej metody przekształciło moją relację z pieniędzmi. Wydaję mniej, ale nieskończenie bardziej cieszę się z każdego nabycia. Każdy przedmiot staje się święty, ponieważ został wybrany z absolutną intencją. 12. temat. Zaproszenie do cichszego życia. Jeśli dotarłaś do tego miejsca w tym filmie, być może dlatego, że coś w tobie rezonuje z tym poszukiwaniem istoty. Jeśli chcesz kultywować życie z większą lekkością, wyrafinowaniem i intencją, jeśli chcesz nauczyć się o minimalizmie, elegancji i dobrym życiu w sposób dostępny, spokojny i inspirujący, zasubskrybuj kanał Minimalistyczny Urok i zostaw like. Nie dlatego, że potrzebuję liczb, chociaż pomagają nieść tę wiadomość do większej liczby ludzi, którzy muszą ją usłyszeć, ale dlatego, że zasługujesz na piękniejsze życie. A piękno, jak nauczyłam się od babci, to nie to, co świeci czy przyciąga uwagę. To to, co pozostaje, gdy wszystko inne znika.
Cichy luksus nie dotyczy posiadania mniej pieniędzy. Chodzi o potrzebowanie mniej, aby być szczęśliwie szczęśliwą. Chodzi o odkrywanie, że prawdziwe wyrafinowanie szepcze zamiast krzyczeć. Chodzi o rozumienie, że prawdziwy status nie pochodzi z imponowania obcym, ale z życia w doskonałym pokoju z samą sobą. Czy jesteś gotowa odkryć prawdziwy luksus życia w eleganckiej ciszy? Mniej przedmiotów, więcej istoty? Skomentuj, jeśli podobał Ci się film i powiedz mi, jaki był ostatni przedmiot, który kupiłaś impulsywnie i później żałowałaś? Czasami rozpoznanie naszych nadmiarów to pierwszy krok w kierunku prawdziwej elegancji.